Hejka siemka, witam wszystkich w poniedziałek 27 października. No i co, czas na losowanie nagród z okazji 17 tysięcy subskrypcji na kanale Flaming Recykling. No i są to oczywiście zestaw narzędzi razem tutaj z takim zestawem wlepek. Jest waga, waga też oczywiście z flamingową wlepką. No i jeszcze tutaj dochodzi wlepa od Saracena. Wczoraj na targu staroci żeśmy się spotkali. Saracen tutaj podarował swoje wlepki, także fajnie. Wiadomo, w zestawie tych naklejek z narzędziami też jest naklejka od Saracena. No i kolejna nagroda, trzecia, magnes neodymowy, 2 razy F200, też razem właśnie z wlepką od Saracena, no i moja. Tak więc <laughs> wlepeczki doszły. No i co? No pewno już wszyscy czekacie z niecierpliwością, kto wygra. Ja też. Zanim dojdzie do relacji <laughs> z losowania, to oczywiście chciałem wszystkim gorąco podziękować za uczestnictwo. Setki <laughs> komentarzy pod tym odcinkiem konkursowym. No i spośród tej setki, no tylko 3 osoby wygrają. Tak więc <laughs> tak to wygląda. No jak suby będą w takim tempie rosły jak teraz przez sobotę i przez niedzielę, no to kolejny konkurs będzie pewno na koniec miesiąca, nie? No i fajnie. No bo w takim tempie to 18 tysięcy subów to jest kwestia 10, może 15 dni. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Oczywiście jak będzie 18, no to będzie kolejny konkurs. Nie ma oczywiście problemu. No i co? No nie ma co przyciągać. Przechodzimy do relacji z losowania, bo na pewno wszyscy na to czekacie.
Hejka siemka, witam wszystkich serdecznie. Nie wiem, czy się nagrywa. Poniedziałek 27 października po godzinie 8. I co? No zabieramy się za losowanie nagród w konkursie na 17 tysięcy subskrypcji. Mamy tak, filmik konkursowy, pyk, kopiujemy link, program konkursowy załadowany, wklejamy link, pyk. Ile tam tych komentarzy będzie? Zobaczymy. No, sporo, sporo. No i co? No będziemy sobie losować. Powiem tak, no co, która rzecz wpadnie pierwsza, no to <laughs> ta będzie wylosowana, a więc do wygrania to były narzędzia, były magnes i waga. No i co, no, pierwsza osoba, pyk, jest waga, tu jakiś Xantiosi Patalos, tak, Partos 55. Ok, gratuluję. Nie wiem, czy da się tutaj w tym programie to odświeżyć, nie, bo teraz no, YouTube <laughs> daje to jakieś te małpki, ale sobie zaraz to sprawdzę w komentarzach, tak więc waga już tutaj jest wylosowana. Losujemy kolejną rzecz, czyli tutaj mamy co? Flaming, twoja piosenka zawsze Miedzi sobie muszę ruda na wagę. Waga, no waga niestety już jest wylosowana. No to kolejny komentarz. Jest magnes neodymowy, tak? Katarzyna Zalas, oczywiście, gratuluję dla Kasi. Jest hasło magnes neodymowy, tak więc gratuluję. No i co? Zostały jeszcze narzędzia, a więc losujemy kolejny komentarz, w którym będzie treść narzędzia. Tutaj magnes, no to nie. Magnes neodymowy był już. Waga była. Magnes był. No. Waga nie. Szukamy narzędzi. Ile to potrwa? No, magnes już poszedł. Waga. Magnes neodymowy poszedł. Waga. Waga. Narzędzia jest. Witka wygrała narzędzia. Pozdrawiam, także więc gratulacje dla Ciebie. No i mamy wszystko rozlosowane. Tak więc wracam na mój tutaj warsztat.
No i tak, my już po losowaniu. Wielkie gratulacje <laughs> dla zwycięzców. No i co? Narzędzia i wlepki lecą do Witki, a więc gratulacje. Witka, pozdrawiam cię serdecznie. Waga i wlepeczki leci do Xiantosi Portas, także gratulacje i pozdrawiam cię serdecznie. A magnes neodymowy z wlepeczkami oczywiście wygrywa Katarzyna Zalas, także więc gratuluję i pozdrawiam serdecznie. Także konkurs został rozstrzygnięty. Myślę, że zwycięzcy zadowoleni. No i teraz to czas na pakowanie tych nagród i wysyłkę do Was. No, a żeby wysłać te nagrody do zwycięzców, no to oczywiście potrzebuję Wasze dane na paczkomat. Tak więc napiszcie na mojego maila, który jest właśnie pod filmikiem, dane na paczkomat, czyli tam jest mail, numer telefonu i numer paczkomatu. No, chyba że mam to wysłać za granicę gdzieś, no to też napiszcie mi ten dokładny adres do wysyłki, no to wyślę pocztą polską. No i tak, no, konkurs rozstrzygnięty. Jeszcze raz wielkie gratulacje dla Witki, dla Kasi i dla Xiantosi, tak? Portas, <laughs> taki nick. No i co, no, Konkurs rozstrzygnięty. Ja pakuję to oczywiście, czekam na Wasze dane i wysyłam. No a reszcie oczywiście bardzo dziękuję za uczestnictwo. I jak się podobało, no to zachęcam do łapkowania, do komentowania, do dalszej aktywności na moim kanale. Wypatrujcie kolejnych odcinków, może i kolejnych konkursów. Tak więc pozdrawiam serdecznie, dzięki wielkie, że jesteście ze mną i hejka siemka i do zaś!